To są takie chyba, to są tylko takie, wiesz, małe te odkryweczki, wiesz, chodzi o ten. Bo to tak jak ten Łukasz mówił przez.
Nie. Mogę jadać.
Na tą ściankę.
No, sobie staniemy. Michał, wiesz co, weź to na chwilkę. Sobie staniemy tu przy Ostrowi, bo będzie logo Ostrowi.
Tak, tak. Witam, witam się. Tak, mówię, kurczę, co za nazwisko? Wojtek, ale też bym sobie zrobił z nim zdjęcie, no ale tak.
Ale wiesz co, zapytaj się.
Możemy sobie zrobić. Ty byś mi zrobił, poproszę.
Czajnik na pewno jest. Na stole kawa tu leżała. Była kawa i jak masz do samochodu przyjedź.
Ta środkowa, 25, 1909 do
28.
28, później była 29, 35 i 36, 39. No. I to jest w trzech takich albumach.
Mecze, wszystkie mecze spisane, zdjęcia wszystko, co
Chciałem Was bardzo, bardzo serdecznie wszystkich powitać na naszym stadionie, na którym wychowały się pokolenia zawodników przed Wami i myślę, że dzięki decyzjom wszystkich, i o których za chwilkę powiem, następne pokolenia też <laughs> będą miały tutaj dużo, dużo miejsca do grania, do tworzenia swoich talentów i do tego, żebyśmy wszyscy byli wielką, wielką rodziną Ostrovii. Słuchajcie, spotkaliśmy się dzisiaj na pożegnaniu tego obiektu, ale nie na pożegnaniu takim jak na pożegnaniach, że coś kończymy, oramy i już tego nie ma, tylko na takim pożegnaniu, które jest przed rozpoczęciem czegoś fantastycznego i czegoś nowego. Ten nowy obiekt, który tutaj powstanie, będzie naprawdę czymś fantastycznym i czymś, czym będziemy się mogli chwalić przez następne lata. Ja jestem bardzo wdzięczny, bo w Ostrowie jestem od 12 lat i już od 12 lat, jak przychodziłem do Ostrovii, poprzednie zarządy i zarząd z Jasiem Królakiem starali się o to, żeby ten teren był wykupiony, żeby ten teren mógł powstać, żeby mogły powstać tu boiska. Cieszę się, że ludzie, którzy się starali przez te lata, są tu z nami. I mam nadzieję, że to, co tutaj powstanie, będzie dalej tworzyło historię tego miasta, bo jak wiecie, każdy, kto w tym mieście mieszka, każdy, kto w tym mieście myśli o parowozowni, o stadionie za parowozownią, a chyba każdy miał tutaj do czynienia, myśli o tym, że to i od razu kojarzy mu się to z Ostrowią. Ja się bardzo cieszę, że mogę być, no nie wiem, czy do końca będę jeszcze prezesem, jak wybudują, ale mogę być teraz <laughs> prezesem, który będzie miał tą szansę dziękować wszystkim i to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno dziękować wszystkim tym osobom, które chciały, pomogły nam i dzięki którym tutaj powstanie fantastyczny obiekt.
Zaczniemy może od tego, że chciałem przedstawić tutaj jedną osobę tylko, tą osobę, która podjęła decyzję, która zdecydowała o tym, że będzie i że będziemy budowali ten obiekt, która bardzo starała się o to, żeby ten obiekt powstał wraz z radnymi poprzednich kadencji, z radnymi tej kadencji, z nami jako działaczami i ze wszystkimi ludźmi dobrej woli, którzy chcieli nam pomóc, załatwić i udowodnić, że można w Ostrowie zbudować fajny obiekt piłkarski. Pani prezydent Beata Klimek. Proszę o ogromne oklaski, bo dzięki pani prezydent ten obiekt powstanie. Ja w mowach nie jestem najlepszy, także przekażę mikrofon pani prezydent, żeby powiedziała kilka słów, bo naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni pani prezydent, zresztą widać, tak jak tutaj, za to, że ten obiekt powstanie i że będziemy mogli dalej funkcjonować i grać na tym obiekcie i fantastycznie się bawić i być naprawdę fantastyczną wizytówką Ostrowa, tak jak jesteśmy.
Drogi panie prezesie, proponowałabym, aby nie był pan aż tak skromny. Całkiem dobrze pan prezes radzi sobie z przemówieniami. Wielkie brawa dla pana prezesa i dla całego zarządu Ostrovii, którzy dzisiaj to piękne sportowe wydarzenie wspólnie ze sportowcami, z rodzicami przygotowali. Wielkie gratulacje dla państwa. Moi kochani, pozwólcie, że zwrócę się przede wszystkim do sportowców, do tego wspaniałego młodego Ostrowa, który stoi na płycie tego boiska. Mogłabym dzisiaj powiedzieć, że marzenia się spełniają. Mogłabym powiedzieć, że Ostrów Wielkopolski to jest takie miasto, które nie tylko potrafi marzyć, ale potrafi te marzenia realizować. Marzenie o pięknym obiekcie za parowozownią w Ostrowie Wielkopolskim trwało przez lata, przez kilkadziesiąt ostatnich lat. Mówiło się o tym obiekcie, mówiło się o historii tego obiektu. Stadion za parowozownią to kultowe miejsce we wspomnieniach starszych ostrowian, ale to także miejsce, które ma swoją historię tu i teraz, tą obecną, dzięki wam. I to marzenie nas nie opuszczało. To marzenie nie było łatwe do zrealizowania. Jak wiecie, te tereny nie były w 100% własnością miasta. One kiedyś na skutek takich, a nie innych decyzji zostały sprzedane w ręce prywatne, więc miasto miało tutaj zaledwie część tego terenu. W tamtej kadencji skutecznie doprowadziliśmy do rozmów z właścicielem tej drugiej, prywatnej części naszego stadionu i skutecznie doprowadziliśmy do tego, aby te tereny od niego odkupić. Kiedy miasto stało się już 100-procentowym właścicielem całego stadionu za parowozownią, rozpoczęliśmy tak naprawdę trudną pracę koncepcyjną, która, co chcę mocno podkreślić, prowadzona była w duchu pełnego dialogu z zarządem klubu odnośnie tego, co na Kusocińskiego, przy Kilińskiego powinno się znaleźć. Jak Ostrovia wyobraża sobie to centrum treningowe. Co jest wam potrzebne tutaj do tego, żeby trenować w jak najlepszych warunkach, żebyście mogli szkolić swoje sportowe umiejętności, żebyście mogli też realizować swoje marzenia o tym, żeby być drugim Lewandowskim. I te prace koncepcyjne trwały dość długo, ale chcieliśmy się po prostu do tego projektu dobrze przygotować. Potem ogłosiliśmy prace związane z projektem, potem ogłosiliśmy przetarg. Mówię tu trochę do tych młodych ludzi, bo mogłoby wam się wydawać, że to jest tak szybko. Decyzja, budujemy i już. Tak w samorządzie nigdy nie ma. Musimy spełnić wszystkie skomplikowane procedury, które nakłada na nas prawo. Ale kiedy przebrnęliśmy już przez te procedury i kiedy rozstrzygnęliśmy ten przetarg, z dumą możemy powiedzieć, że dzisiaj gracie ostatni turniej w takich warunkach. Za rok, mam nadzieję, jeśli pójdzie wszystko zgodnie z planem i z harmonogramem, rozegracie tutaj swoje kolejne spotkania, treningi i mecze w zupełnie innej rzeczywistości. Moi drodzy, szanowni państwo, chcę powiedzieć, że 1 września, za kilka dni, 1 września rozpoczynamy tę inwestycję. Rozpoczynamy ją w sposób także szczególny, panie prezesie. Nie wiem, czy pan o tym wie, ale chcemy Aby ten stadion był nie tylko bardzo funkcjonalny i spełniał swoje zadania, ale żeby także był wybudowany z poszanowaniem tego dziedzictwa, który tutaj jest. Więc zaczniemy 1 września od przesadzenia drzew. To jest bardzo poważna i kosztowna inwestycja, ale nie chcemy tych drzew wycinać. Będziemy je przesadzać i te drzewa będziemy sadzić w innym miejscu Ostrowa Wielkopolskiego. I widziały bardzo dużo. Widziały dużo waszych rozgrywek, widziały dużo rozgrywek, porażek i sukcesów waszych poprzedników, bo też trzeba powiedzieć, że to miejsce odnotowane jest na mapach Starego Ostrowa jako miejsce absolutnie kultowe. Tutaj były piękne trybuny, tutaj były rozgrywane przeróżne zawody, tu był staw, po którym pływały łódki. Więc tą inwestycją wpisujemy się także w rewitalizację Ostrowa Wielkopolskiego, tej starej, historycznej tkanki naszego miasta. To jest nasza odpowiedzialność wobec naszych poprzedników, pieniądze, które będą służyć wam, ale także wszystkim kolejnym wspaniałym pokoleniom Ostrowian. Tych, którzy kochają sport, tych, którzy kochają piłkę nożną. Chciałam raz jeszcze nam wszystkim pogratulować tego, że ta inwestycja się zmaterializowała, że 1 września rozpoczynamy tutaj pracę, bo to jest nasz wspólny sukces. I chciałam podziękować wszystkim, którzy do tego sukcesu się przyczynili. W pierwszym rzędzie tym młodym zawodnikom, bo dla was to robimy, dla tego wspaniałego pokolenia Ostrowian. Waszym rodzicom, którzy tak niestrudzenie walczyli o ten obiekt, którzy wierzyli, że ten obiekt powstanie. Radnym Rady Miejskiej, którym na sercu ten obiekt leżał. To między innymi obecny tutaj pan Wojtek Matuszczak, ale także pan Mariusz Leki i wiele, wiele innych osób, które mocno trzymały kciuki za powodzenie tej inwestycji. Chcę też podziękować moim współpracownikom, panu wiceprezydentowi Mikołajowi Kostce i jego zespołowi, bo te inwestycje należało naprawdę dobrze przygotować. Wszyscy włożyliśmy tutaj swoją cegiełkę w to, Abyśmy mogli w przyszłym roku, mam nadzieję 1 września, na inaugurację roku szkolnego, nowego roku szkolnego, rozegrać tutaj piękny turniej. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że zaczynamy nowe życie za parowozownią.
Może zrobimy jeszcze jedną rzecz, którą chcieliśmy zrobić. Wbijemy, mamy tutaj dwie łopaty, wbijemy przy Was pierwszy raz te łopaty na to, żeby ta inwestycja jak najszybciej się zakończyła. Słuchajcie, ja mam jeszcze jedną tylko prośbę. Żeby grali, nie? Dobrze, słuchajcie, ja mam jeszcze jedną na koniec tylko mały prezent. Już taki ostatni. Przekażemy w naszym imieniu, to znaczy ja w waszym imieniu, naszym imieniu, tutaj Michał mi pomoże. Koszulkę Ostrowi, tak? Tak, z numerem 1, bo pani prezydent dla nas jest dzisiaj numerem 1 ze względu na to, że to dzięki niej, dzięki jej zespołowi, dzięki jej współpracownikom, dzięki radnym jesteśmy w stanie wybudować ten ośrodek, na którym wy będziecie grali, wy będziecie się szkolili, wy będziecie rośli i niedługo będziecie grali w pierwszym zespole, tak tutaj obok pierwszy zespół seniorów, albo w zespole seniorek, tak jak jest tam z lewej strony, także mam nadzieję, że będziemy cały czas ten. Słuchajcie, żeby była równowaga, chłopcy, nie martwcie się, też liderem zostaniecie, nie?